Na samym początku chciałem podziękować tutaj trenerowi Kafarskiemu za przyjęcie tutaj na obiekcie przed meczem. Bardzo rzadko się w Polsce zdarza, że trener gospodarzy tak miło wita trenera gości, więc chciałem mu za to bardzo serdecznie podziękować. Powiem tak, osiem lat mnie nie było w Polsce i cieszę się z każdego dnia tutaj, z każdą jednostką treningową, z każdym meczem. Jestem tak niesamowicie dumny z, dzisiaj z mojej drużyny, z zawodników za realizowanie planu mm, taktycznego, jaki tutaj przez cały tydzień sobie realizowaliśmy. Zdawaliśmy sobie sprawę z siły, z potencjału drużyny Chojniczanki. Wiedzieliśmy, że będą w jakiś sposób posiadali na pewno piłkę. Wiedzieliśmy, że będą grali w, atakiem, w ataku pozycyjnym. Bardzo byłem zły, że w pierwszej połowie straciliśmy bramkę po stracie, bo uczuliliśmy na ten moment, że Chojniczanka też jest bardzo groźna w tym elemencie. Więc w jakiś sposób mówię, jestem niesamowicie szczęśliwy i dumny, że w pierwszej połowie byliśmy cały czas w meczu, że nie przegrywaliśmy większą ilością bramek, tylko jedną. W drugiej połowie mecz zaczął się od kapitalnej interwencji Jurczaka, który utrzymał nas w meczu. Później zmiany, które zrobiliśmy i taką odwagę, którą sobie gdzieś tam zaszczepiliśmy w przerwie meczu, sprawiły, że te nasze akcje były odważniejsze, klarowniejsze. Mogliśmy tak naprawdę zabić mecz na trzy jeden. Mariusz Gabrych miał świetną sytuację, więc mówię, jestem niesamowicie dumny i szczęśliwy z tej drużyny, bo wygraliśmy, można powiedzieć, na w jakiś sposób takich swoich zasadach, że chcieliśmy ten mecz od poniedziałku rozegrać właśnie w taki sposób i cieszę się, że to udało się. Trenerowi Kafarskiemu, tutaj klubowi, dyrektorowi, prezesowi życzę awansu do pierwszej ligi i życzę zrealizowaniu celu, jakim jest na pewno awans, a my w jakiś sposób przygotowujemy się do następnego meczu. Chcemy z każdym przeciwnikiem grać, wygrywać na swój sposób i wierzę, że to też sprawi, że będziemy w jakiś sposób w górnej części tabeli. Dziękuję Państwu.
No nie ma co ukrywać, że jestem podobnie jak wszyscy sympatycy Chojniczanki zawiedziony tym, co się wydarzyło dzisiaj w tym spotkaniu. Zagraliśmy bardzo dobre, bardzo dobrą pierwszą połowę, stworzyliśmy sobie mnóstwo sytuacji, pressing wysoki był skuteczny, zabrakło postawienia w tej połowie kropki nad i, bo w poprzednich meczach u siebie wykorzystywaliśmy takie sytuacje, jakie były dzisiaj i, i byliśmy przygotowani na to, że można popełnić błąd. Druga połowa nie zapowiadała jakby tego, co się finalnie skończyło, bo wszystko było pod kontrolą, ale ten wynik otwarty utrzymywał przy życiu drużynę Znicza, która po tej pierwszej bramce konsekwentnie broniąc udało, udało jej się zdobyć tą drugą bramkę. Dla nas ta porażka jest bardzo bolesna. Będziemy ją analizować i, i no, zrobię wszystko, żeby drużyna odpowiednio pozytywnie zareagowała w Chorzowie.
Dziękuję. Czy są pytania?
Tak, Wojtek Piepiorka, Radio Weekend F M. Ja przyznam się, że po pierwszej połowie zastanawiałem się nie, nie czy Chojniczanka wygra, tylko jak wysoko, bo tak wyglądała ta pierwsza część meczu. No a w drugiej wyszła na boisko zupełnie inna drużyna i pytanie do pana, czy pan potrafi wyjaśnić, co z Chojniczanką stało się w drugiej połowie?
Znaczy w drugiej połowie, druga połowa według, według mnie była bardzo zbliżona do początku pierwszej połowy. Były sytuacje, byliśmy w posiadaniu piłki, byliśmy zespołem, który dominował. Brakowało drugiej bramki, która, tak jak powiedziałem na starcie, no, utrzymywała cały czas w grze drużynę Znicza i na pewno dzisiaj bardzo słabo zareagowaliśmy po straconej bramce. Zmiany, które robiłem po to, żeby z jednej strony uszczelnić środek, a potem żeby uskrzydlić nasz, naszą grę, niestety dzisiaj nie przyniósł, nie dał żadnego efektu.
I czy koniec końców coś dobrego da się wynieść z tego meczu, bo wspominał pan o tym, żeby zadbać, żeby z Ruchem Chorzów Chojniczanka zareagowała odpowiednio i, no i czy rzeczywiście coś w rodzaju zimnego prysznica może koniec końców drużynie nieco pomóc?
No pewnie, że można szukać tutaj pozytywów w tym, że zimny prysznic nam się przydaje, tylko chyba zbyt, zbyt często. Z większości, z większości elementów naszej gry na pewno jestem zadowolony. Sam wynik, wynik jest nie do, nie do zaakceptowania, jak i reakcja po straconych bramkach.